Przytrzymaj mi to, przytrzymaj mi to. Musimy nagrać. Kolego. Witam serdecznie ją po krótkiej przerwie. Zimowe warunki. Piękna aura. Ze mną wampir. Wampir przy kamerze. Krzysztof, Pinka. siódma zero trzy. Cel jest prosty. Bawić się dobrze. Wrócić do domu. I zrobić kościelec, nie? Outfit. Standardowo. Pozdrawiam sponsora. Moje tata. Kurteczka. Rękawiczki, wszystko się zgadza. Siekiera. Samopoczucie dobre. Zapraszam do dalszej podróży. Bo to dużo będziemy gadać. Chęcie. Wyjście z lasu. Nie wiem, ile, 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 ile idziemy. Która jest godzina? Ósma. Godzinkę idziemy. Pniemy się w górę. Widoczki przesympatyczne, piękne. O. Zobaczymy jak dalej. Żeby przez chwilkę się przejaśniło. Byłoby pięknie. Tam jakiś bałwan w tle. Czy nie, to nie mówię o tobie. Chociaż ty też, ale tutaj jest jakiś kurwa mikrus. No i co? Podłoże bardzo dobre, świetne. Pogoda dalej podobna. Coś tam się przebija, ale niewiele, niewiele. No ale nic, idziemy dalej. Delikatny puszek. Ale przyjemnie, sympatycznie się idzie. Nóżka jak na razie się nie męczy. To nie jest czasem właśnie kościelec? Tam co tego delikatnie go widać? Ja się tam nie znam, no ale po prostu lubię, lubię sobie chodzić. Co? Mnich! Co jest taki mnich, kurwa? Matterhorn. Jest bryka. Ciężka walka trwa. Słonko się próbuje przebić. Tutaj, tutaj. Powoli się przebija. O. Takiego nieba potrzebujemy więcej. No. Ale jak na razie już trzeci, dopiero trzeci wypad w góry w warunkach zimowych i <clears throat> nie możemy trafić w pogodę, nie? Się wstrzelić. Więc zawsze te warunki są takie... Właśnie. Jest okej, jest okej. No i co? Podłoże bardzo dobre, świetne. Oczywiście dieta w trasie musi się zgadzać. Mamy tutaj białko w postaci boczku, chleb z cebulą, herbata z prądem. Nie wiem, żartuję. I ciasteczka.
Ty, Krzysiek, co, co żarłeś?
Nic, ja nie.
On nic, on nic nie je, kurwa. On się żywi, kurwa, słońcem. I nienawiścią. <laughs> Nasz dzisiejszy cel się osłonił w końcu. Warunki pogody. Byliśmy chwilę sobie zjeść jakieś kanapeczkę, herbatkę. Ten jaki uradowany, że się przejaśniło. Podskakuje, podskakuje. No nic. Relacje dalej. I yo. Proszę bardzo. Elegancko, rekreacja. Zjeździki i tak dalej. No ale no nie dzisiaj, nie dzisiaj. Dzisiaj wędrówka piesza, kurde. Proszę bardzo, jaki zjazd elegancki. Finezja, finezja. Prawie gadam Małysz. Po skoku. Co, Krzysztof? Nie wiesz? Krzysztof mapę patrzy. Proszę bardzo, tam na indywidualnie. To się szanuje. O własnych siłach na szczyt. Zjazd. Coś pięknego, coś pięknego. Jakby ktoś pytał, czy dużo śniegu. No, trochę nogi nie ma. Delikatnie zaspy. Rak, raki jeszcze. Jeszcze nie na butach. Tłumaczenie wampirowi. piętnaście minut. Kurwa, jak meteoryt. Fenomenalne ujęcie. Nie, wygląda jak meteoryt. Spadający. No jakbyś sobie był w innej krainie, nie, człowieku? Jesteś sobie w innej tym. W innej galaktyce. Przełęcz Karp. pięćdziesiąt minut do Kościelca. Tam. No i tutaj. Ładne. Ładne okno na, na świat. Delikatnie piździ. Wyłania się kolejna góra. Jaka zamać. Mistrz, mistrz, tutaj patrzycie. Dookoła. Widoki. Przytrzymaj. Nagrywaj.
Ale elegancka pogoda. Pogoda się udała, miała się udać. Jakiś Grześ czy coś takiego. A potem już na poważnie, nie? To samo miejsce parę godzin później. Trzeba być cierpliwym, wyrozumiałym. Nie jest pogoda. Babia Góra chyba tam w tle. O Jezu, to nawet ja wiem. Nawet taki turysta jak ja wiem, że to Babia Góra. Samotna góra smocza. Rano było jak było, ale humor nadal był, nie odpuszczał. No i to zaowocowało piękną pogodą. Kwintesencja wyjścia w góry, nie? Fenomen, nie? Jesteśmy już na Kuźnicach. I tutaj bardziej są potrzebne raczki niż na szlaku. Krzysztof tańczył na lodzie już trzy razy. Ja też. Ale ludzi. Patrz tu, patrz tu mordo. Mikołajkowy gang. Tu ten, podchodzą. Tu dzwoneczek. Nagrywa się?
Tak, tak, nagrywa.
Nagrywa się, to sympatycznie. A więc podsumowanie cały, cały, kurwa. Podsumowanie dzisiaj e, całodniowej wycieczki, wędrówki, resetu umysłu. E, Kościelec, ile my przeszli? sześć.
pięćdziesiąt.
sześć pięćdziesiąt takim delikatnym spacerkiem. Jak wampir oceniasz e, zadowolenie?
Bardzo.
Bardzo fajnie, tak?
Bardzo.
Spacerek, my też rekreacja. I co? Tyle wariacie, trzymaj się. Kurwa, na sportowo.